Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Chyba widać. Ja i ten tam kot <laughs> witamy. Pomału szykujemy się na jutro, na Dzień Wenus, ponieważ dzisiaj jest czwartek, Dzień Jowisza, więc już pomału na Dzień Wenus się szykujemy. Włosy umyte, cera nawilżona, odżywiona. Ech, no to trzeba też pomyśleć o czymś dla <laughs> brzuszka. No i tak, nie ukrywam, że jestem łasuchem i córki tak już od jakiegoś czasu: mama, zrób blok, zrób blok. No to dzisiaj właśnie zrobimy sobie blok, bo może wiele z Was zapomniało o takim w ogóle cudzie ósmym świata. Ach, i użyjemy mleko w proszku, całe opakowanie, kakao ciemne, najlepiej niepalone. Posłodzimy to sobie czystą glukozą. Półtorej szklanki wody, kostka masła, razem do gara z glukozą i rozpuszczamy. Później to wszystko wlejemy do miski, no ale w ogóle super, kurde, cudnie nagrywam, że w ogóle obcinam sobie twarz w połowę. Mistrz operator kamery, tak. W ogóle tu światła oczywiście mnie rażą, więc wybaczcie, ale założę moje okulary. Tak, o, znacznie mi lżej. No dobra, to chyba wszystkie składniki wymieniłam i tak mam nadzieję, że nie zapomnę o wrzuceniu <laughs> tego wszystkiego, co ja tutaj kombinuję później w opisie. No dobra, to pauzujemy nagrywanko i pomieszamy wszystko, co mamy pomieszać. Czy też raczej przygotujemy to, co mamy do pomieszania. O. Mleko w proszku już w misce. Teraz przesieję przez sitko około, no nie wiem. Zobaczymy, 2 łyżki tego kakao. Wymieszam, zaraz zobaczymy. Wiadomo, że im więcej kakao, tym będzie bardziej intensywny czekoladowy smak. Więc jak ktoś bardziej woli mleczną niż gorzką, no to wiadomo, mniej kakao, ale myślę, że na opakowanie całe mleka w proszku 3 takie łyżki jak najbardziej wspaniałe. Dobra. No Okej. Zaraz to sobie wymieszamy. No. I tak to wygląda. A teraz sobie rozpuszczę masło z wodą i z glukozą. I później będziemy dalej kontynuować. I tak sobie pomyślałam, skubiąc pistacje, bo mama zrób blok, ale ze skubaniem pistacji do tego bloku jako dodatek to mnie niegodziwcy pozostawili, <laughs> czy też niegodziwcy pozostawiły, kurde blade, więc i tak sobie pomyślałam, że czekając w ogóle aż mi się masło podgrzeje z wodą, to może pójdę, przyniosę karty i możemy sobie zrobić przy okazji robienia sobie dobrze na weekend, czyli dobrych słodyczy, takich, które ach, nie tylko pójdą nam gdzieś tam w celulicik, ale też odżywią jednak nasze ciało i będą takimi naprawdę dobrymi, z wartościami jakimiś słodyczami, bo ja to już powtarzam po prostu do znudzenia i nie wiem, czy moi bliscy nie mają już mnie dosyć, ale ciągle ględzę, że ciało teraz naprawdę potrzebuje naszego wsparcia, żebyśmy o nie szczególnie zadbali i kurczę blade, no o, żebyśmy o nie szczególnie zadbali i chociaż mu nie przeszkadzali w tej bądź co bądź transformacji bardzo poważnej, jakiej teraz doświadcza bardzo wielu z nas, jeśli nie wszyscy na całym świecie. No więc to ciało nasze potrzebuje wsparcia, chociażby właśnie w tym, że nie będziemy mu szkodzić, tak, słodyczami jakimiś tam ciachami, które mają napakowane tyle różnych <laughs> rzeczy, z którymi później nasz układ cały trawienny musi się uporać. No to nie róbmy tego i no cóż, odżywiajmy się i traktujmy się jak najlepiej tylko możemy. I to naprawdę bardzo wiele nie kosztuje, bo kurczę, no nawet nie podliczałam, prawdę powiedziawszy, wydatków jeszcze na te zakupy, ale to jest niewiele, wziąwszy pod uwagę, ile dobra na tym skorzystacie. Bo przypominam, w międzyczasie będziemy sobie wkładać błogosławieństwa w to, co przygotowujemy do jedzenia. No dobra, to ja pójdę po te karty. <laughs> Masło wciąż się tam rozpuszcza w wodzie. Tak, wiem, że to dziwnie brzmi, masło w wodzie, ale tak właśnie robimy i później dosypiemy do tego glukozę. Dobra, to ja już pójdę po te karty.
No dobra, mam karty i nie wiem, jak to się mogło stać w ogóle, że ja wcześniej tutaj nie odpaliłam świeczki. Pojęcia nie mam. Jak mogłam przegapić coś tak istotnego? O. No właśnie. No dobra, masło się wciąż rozpuszcza. Pistacje jeszcze nie dołuskane, więc ja dołuskam te pistacje i wracamy. No, pistacje dołuskane, masło wciąż się rozpuszcza. No to my sobie możemy zajrzeć trochę w tarota. Co takiego na ten weekend nadchodzący? Dzisiaj mamy 6, czyli od 7 piątek, no tak do 9, nie? Co weekend? Od piątku do niedzieli? Tak, zajrzyjmy sobie. A i wzięłam karty moje miłościowe, <laughs> te piękne, takie w stylu Alfonsa Muchy malowane. Uwielbiam je po prostu. Już samo opakowanie po prostu rozłożyło mnie na łopatki. No i tak, używam go zwykle do czytań takich miłościowych, ale no kurczę, piątek, dzień Wenus, się zaczyna weekend, no to zobaczmy. Zobaczymy, co tam na weekend. Tak ogólnie, dla nas, po prostu, dla tych, którzy mają obejrzeć akurat ten przekaz, bo wiadomo, że nie wszyscy na niego trafią. No dobra, dla nas wszystkich, więc ode mnie. O, zobaczmy, co mamy na spodzie. Króla Pentakli mamy na spodzie, czyli jeśli chodzi o weekend, Król Pentakli, to bym przypisała go do soboty, bo w sobotę rządzi Saturn, tak? Kurczę, nie wiem jak stanąć, żeby im nie było <laughs> widać, bo tak głupio z obciętą <laughs> głową, a z drugiej strony nie widać stołu, ale dobrze, do brzegu. Ten Król Pentakli na spodzie, on mi bardzo do soboty pasuje, bo to jest takie przypieczętowywanie w Królu Pentakli, no tych takich naszych ziemskich spraw, czy to zawodowych, czy to w ogóle spraw nawet odżywiania, no bo to jest ziemia. To jest saturniczne. No dobra, ale zobaczmy ogólnie na weekend. Szóstka mieczy.
Och, as mieczy. I rycerz buław, no a w tle ten król pentakli, słuchajcie. Och, myślę, że ten weekend będzie pełen takich olśnień. Bardzo możliwe, że na temat jakiejś energii, którą włożyliśmy w coś i może jeszcze nie przynosi takich owoców, jakbyśmy oczekiwali. A my się troszkę niecierpliwimy, no bo ten rycerz jednak buław, no to on nie należy do bardzo cierpliwych. Chciałby już teraz, zaraz, ale no czasami trzeba włożyć trochę więcej wysiłku i troszkę dłużej poczekać. To może nie być dobry czas na jakieś ponaglanie spraw. Ale tak, tu jest zdecydowanie w tych kartach widzę, że przez ten weekend bardzo wiele z nas mocno, mocno zda sobie sprawę z tego, czego pragnie i będzie chciała tak z takim impetem. O! O proszę. Jak to mówią, Facebook spalił mi obiad, to mi tarot wykipiał masło. <laughs> Ach, no ale nie szkodzi, nie szkodzi, bo to bardzo interesujące jest, co nam się tutaj pokazało. Zobaczcie, zwłaszcza, że Wenus teraz w retrogradacji, tak bardzo wielu o tym mówi, astrologów, prawie wszyscy, no powiem to, ezo ludzie mówią o tych retrogradacjach, które teraz mają miejsce i rzeczywiście tutaj możemy czuć się tacy, kurczę, wstrzymani, nie? A tutaj heja do przodu się chce, a to tak niekoniecznie. Więc w ten weekend jakieś klapki z oczu na pewno nam spadną na temat tego, że no, na efekty może będzie trzeba troszkę jeszcze dłużej poczekać. Szczególnie jeśli mają one się zmaterializować w materii, Król Pentakli. No. Fajnie, bardzo interesujący weekend nas czeka. Naprawdę. Fajnie. <laughs> No dobra, pauza teraz. Jak zobaczę, co tam się stało mi z tym masłem zagotowanym niepotrzebnie. <laughs> Z masłem na szczęście wszystko w porządku. Dodałam już glukozy. Może uda mi się pokazać, jak to wygląda. A no tak, w tym rondelku to żółte takie to jest właśnie masło z wodą i z glukozą. Całą paczkę glukozy po prostu dałam, bo w przepisie jest cukier, tak? Tam jest od 1,5 do 2 szklanek cukru, co uważam za po prostu szaleństwo. Ta paczka glukozy ma 100 gram.
No i zobaczymy, w razie co, oczywiście, że umoczę tam palucha i będę próbowała. Jak uznam, że dla mnie mało słodkie, to po prostu dodam więcej glukozy i będę się czuła w tym dość bezkarna i po prostu zrobię serię przysiadów więcej. No, pamiętajcie, taki lifehack. Jak jakieś tam dodatkowe ciasteczko, czy dodatkowa glukoza, banan, to po prostu więcej przysiadów robimy, albo idźmy na dłuższy spacer, czy coś tam. Za wiele tych pistacji dzisiaj do tego bloku nie mam. Posiekam je tak czy inaczej. <laughs> Pistacje wyżarłyśmy. <laughs> Ale tak, można dodać jakiekolwiek przecież się chce tak naprawdę dodatki. Ja akurat pistacje, mam trochę orzechów włoskich, oczywiście uprzednio namoczonych. Może podbijemy sobie jeszcze troszkę słodycz tego żurawinką suszoną. No, w każdym razie tak sobie pokombinujemy i zapachy. Zapachy damy sobie cytrynowy i śmietankowy. Tak, teraz posiekam pistację. Dobra. Woda, masło, glukoza wlane już do mleka z wymieszanym kakao. Teraz sobie to majtam aż do uzyskania jednolitej masy. Być może użyję miksera, nie wiem, czy będę tak się wysilać z tym, bo po prostu mogę polec, więc chyba tak, użyję miksera, takiego wiecie, z tymi o kręciołkami, nawet na wszelki wypadek sobie go naszykowałam, więc tak, mikserem rozbiję, bo tak troszkę grudki mi się zrobiły. Może wlałam zbyt ciepły ten płyn, choć nie, nie sądzę. Ech, ale tak, nie będę tu majtać. Mikser, jedziemy. Przy okazji wsadziłam palucha do masy i kurczę, mam mieszane uczucia. Wydaje mi się, że paczka glukozy na paczkę mleka w proszku, na półtorej szklanki wody i na kostkę masła to jest wystarczająco. No ale ja od dłuższego czasu już odzwyczajam się jakby od słodkiego smaku, chociaż go kocham i owoce wciąż jem. Ostatnio też, przyznaję się, opierdzieliłam znowu <laughs> pączka. No ale później już do końca dnia nic, tak? No i oczywiście dodatkowa porcja przysiadów.
No ale do brzegu, do brzegu. Kurczę, jak dołożę jeszcze właśnie żurawinę, w żurawinie też jest cukier. Myślę, że tak, że paczka glukozy i już nie dosładzam niczym więcej. Tak, oczywiście po użyciu miksera masa bardzo szybko nabrała jednolitej konsystencji. No i teraz co dusza zapragnie. Ja mam akurat to garść pistacji, bo wiecie, o co chodzi. Bądźmy dla siebie najlepszymi przyjaciółkami i traktujmy siebie dobrze, po prostu. Ja wiem, że ciężko oprzeć się pokusie opierdzielenia naprawdę czegoś słodkiego, ciacho, kawka na spotkaniu z psiapsią. Ale tak jak mówię, minimalizujmy szkody i wyciągajmy jak najwięcej tylko odżywczych składników, ile się da. Nie tylko napychajmy brzuchy, ale karmmy nasze ciało. Więc tak, róbmy sobie to po prostu to dobro same. Pakujmy w to składniki odżywcze, jakie tylko najlepsze możemy. Ja na przykład postanowiłam dzisiaj dodać także orzeszków piniowych. Nie robiłam tego wcześniej, nie wiem, jak to będzie, ale myślę, że bardzo fajnie to się skomponuje, a wrzucę wszystko już, co mam. Oczywiście, jak to u mnie bywa, na oko. <laughs> Prawdę powiedziawszy, olejków zapachowych też dałam na oko, no. Dlatego właśnie rzeczy, które robię, są tak niepowtarzalne. A tu zaraz, wiecie, moja panna w ascendencie mówi, ta dobra, po prostu nie chce ci się pamiętać i zapisywać. <laughs> Ale nie, prawda jest taka, że lubię sobie polecieć freestylem i rzeczywiście mieć za każdym razem nowy smak. Ale właśnie stąd powstały <laughs> pomysły nagrywania tego wszystkiego, bo nieraz ten smak jest tak kapitalny, że po prostu ojejku, a co ty tutaj dodałaś? No kurde, nie pamiętam. I dlatego powstał pomysł nagrywania w ogóle przepisów, a już dzielenia się tym szerzej to już w ogóle jest powariowane, jak nie wiem. I przy okazji, jak tutaj już jestem, to strasznie dziękuję Wam wszystkim, którzy gdzieś tam pokładacie we mnie zaufanie, że kliknęliście tego suba. To jest dla mnie po prostu, ja wciąż nie wierzę. Jakiś kosmos. Ale dla mnie właśnie, jak chociaż jedna z Was, laseczki, zrobi sobie takie dobro, jak ja tutaj, kurde, no prawie nie widać, co ja tutaj robię, ale tak to dobro wygląda. Taka konsystencja. I chociaż jedna z Was uszczęśliwi siebie i swoich bliskich w tenże sposób, to ja już będę przeszczęśliwa cała. Oczywiście tajemny składnik miłość.
Błogosławieństwo już sobie tutaj wsadzę poza kamerą. Możecie sobie czym chcecie. Po prostu. Pycha. U pani Moniki Burzyńskiej na kanale znajdziecie, ona ma bardzo fajny tekst błogosławieństwa posiłków, napojów. Jam jest potężną boską obecnością, która napełnia to pożywienie. No i tu wkładacie co chcecie. Ja na przykład wiem, że włożę tutaj wysokie wibracje. Na pewno błogość, na pewno szczęście, miłość, jędrny tyłek, czemuż nie. I wibracje, wibracje, wysokie wibracje. Pycha. Więc tak, mam nadzieję, że Was zainspirowałam tym, bo to jest po prostu przepyszne. A jeszcze dzisiaj mam ambicję zrobić skyrnik, bo tak tyle czytam ostatnio o zdrowym sposobie odżywiania się. Bardzo mnie to zajmuje, bo rzeczywiście wiem, że nasze ciała potrzebują tego wsparcia, a nie dobijania go, <laughs> co też wielu z nas niestety czyni. I tak ten skyr, i skyr, i skyr, i że właśnie taka fajna wersja serniczka i keto i w ogóle. No i zobaczymy, zainteresował mnie ten skyrnik, więc oprócz tego fantastycznego domowego bloku z dodatkami i z błogosławieństwami, chyba dzisiaj jeszcze zrobimy skyrniczek. Ale to już nagram osobno. Formę na to mam o taką szklaną i po prostu ciach, wszystko do tej formy. No, po przełożeniu to cudo wygląda tak. Jest jeszcze bardzo płynne, dlatego musi na ładnych parę godzin, najlepiej na całą noc powędrować do lodówki. Ciężko będzie czekać, <laughs> ale zaletą robienia słodyczy, kiedy jest się samemu w domu, jest taka, że cała miska jest do wylizania tylko dla ciebie. Bosko.